Witam serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień na szkoleniu z naszą osią skrętną, systemem B D F. I przyjechał do nas kursant tutaj z okolicy, który już miał doświadczenie na osi skrętnej, ale po jakimś czasie jazdy tą przyczepą jednak uznał, że chciałby się troszkę tutaj doszkolić, a właściwie po prostu powiększyć swój komfort jazdy. No i teraz tak, próbujemy sobie dojechać na łuku w lewo, do tyłu, próbujemy sobie robić łuk lewy tył, z lekkim złamaniem osi oczywiście, czyli tutaj nie przeginamy jej cały czas, nie możemy doprowadzać do, do tego łamania dziewięćdziesięciostopniowego. Cały czas próbujemy pilnować tej tylnej osi, żeby szła możliwie blisko lewej linii. Właściwie ta linia przerywana, którą tam widzimy,